Witam Was bardzo serdecznie na kanale Odkrywca Goblin. Dawid z tej strony. Tego nie widać, ale jest mroźno. Zapraszam Was do oglądania. Poszukiwania prowadzę na terenie Wielkiej Brytanii w hrabstwie Kent, niedaleko miasta Maidstone. Tereny bardzo bogate historycznie, w niedalekiej odległości od miejsca poszukiwań znajduje się zamek Leap Castle, który zanim był zamkiem, była tam osada anglosaksońska. Również w okolicach Maidstone przebiegał szlak rzymski, który prowadził do Londynu, co może tłumaczyć monety, które udaje nam się właśnie znaleźć z okresu istnienia Cesarstwa Rzymskiego na tych pozwoleniach, które właśnie przeszukujemy. Fajne miejsca, ciekawe, ogromna ilość przepięknych znalezisk. Przedział wiekowy jest naprawdę ogromny, od celtyckich monet po anglosaksońskie, rzymskie monety, artefakty. Także naprawdę fajnie i zacnie. Ja dzisiaj skupię się w miejscu właśnie, w którym już kilka tych przepięknych rzeczy wyszło. Zobaczymy, co uda mi się dzisiaj znaleźć. Trzymajcie za mnie kciuki. Osoby, które mieszkają w Wielkiej Brytanii, chciałyby zacząć swoją przygodę z detektorem, ale nie wiedzą, w jaki sposób uzyskać pozwolenia, serdecznie zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej na Facebooku lub mailowo. Informacje kontaktowe zostawię w opisie filmu. No i to tyle. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Przepiękny sygnał 82. Podejrzewam, że denar myśliwego, ale mogę się mylić. I mamy jakiś kawałeczek klamerki ułamana w środku, natomiast jest klamereczka. Myślę, że nic wiekowego. Nie jest to raczej średniowiecze, coś współczesnego, ale fajnie. Lecę dalej. Kolejny dołek. Tylko guziczek z ułamanym łóżkiem, ale sreberko z tej strony i serducho zaczęło pompować szybciej tą krew. Także muszę troszeczkę ochłonąć. Zrobiłem dwie długości pola, a pole jest naprawdę sporych rozmiarów. Jak widać, mleko, fajne, rześkie powietrze jest koło 1 stopnia, także naprawdę fajnie się chodzi. 1 stopnia, także puścił ten mróz. Problem jest jedyny taki, że o, Dodatkowe kilka kilogramów na gumowcu, a to może i dobrze, bo trzeba troszkę poprawić kondycję w tym nowym roku, także dobry start. Dobra, nie tracę czasu. Do następnego dołeczka. Kolejna długość pola za mną. Nic fajnego nie wyszło. Mam jeszcze dosyć sporo czasu przede mną, także trzymajcie kciuki. Ogłoszenia parafialne. Jakiś czas temu był konkurs na moim kanale, gdzie do wygrania była dwudolarówka pozłacana. Kolekcjonerska, fajna, przepiękna moneta. Serdecznie zapraszam jeszcze raz do tego konkursu, bo osoba, która wygrała, się nie zgłosiła i tutaj mam do Was ogromną prośbę. Jeżeli bierzecie udział w konkursie, to wejdźcie w opis filmu, zobaczcie, kiedy będą wyniki konkursu i gdzieś tam możecie sobie zawsze ustawić jakieś powiadomienie na telefonie, wejść, sprawdzić, czy wygraliście tą nagrodę, bo taka sytuacja nie zdarza się na moim kanale już pierwszy raz. No i co? Aha, zasady konkursu, które są zawsze banalnie proste. Wystarczy, że jesteście subskrybentami tego kanału. Jeżeli nie, to tutaj gdzieś zawsze zapominam, z której strony macie ikonkę subskrybuj i pamiętajcie o tym dzwoneczku, żeby przychodziły Wam powiadomienia, kiedy wrzucam kolejny materiał do sieci. Zostawcie komentarz o treści Odkrywca Goblin standardowo. Każdy ma prawo do jednego komentarza. Nadgorliwych będę usuwał. I to tyle. Ja lecę dalej kopać do kolejnego dołeczka. A teraz na wierzchu dzień mam zrobiony. Denar myśliwego. Widać, że ma już swoje lata, także jak i denarek myśliwego został pominięty, to może jeszcze coś tutaj znajdę. Po tamtej stronie pola zrobiłem 4-5 długości, nic fajnego nie wyszło. Zmieniłem <clears throat> miejsce, przyszedłem na drugą stronę. Tutaj wychodził Rzym. Może mi się dzisiaj coś z Rzymu uda wykopać. Tyle, jest denarek. Mówiłem o Rzymie, że mi się marzy tutaj znaleźć rzymską monetę i wychodzi na to, że się udało. No jest na 100% Rzymek. Wycieruszek, ale w miarę czytelny. Myślę, bez problemu uda mi się ustalić, co to za moneta. Jeżeli tak, to już tutaj w lewym rogu będziecie widzieli zbliżone zdjęcia tej monety oraz dokładny opis. No fajnie, cieszy, pokręcę się tutaj jeszcze. Może coś wyjdzie i płyciutko, naprawdę dołek. Płytko, płytko i jest Rzymek. Tutaj też wyszła już sylikła, kilka właśnie wycieruszków rzymskich, także mogła gdzieś tędy po prostu biec jakaś droga. Nie ma ich zbyt dużo, ale myślę, że około 10 sztuk razem z tym srebrnym denarem na pewno tutaj z tego miejsca już zostało znalezione. Także jest szansa, że może jeszcze coś znajdę podobnego dzisiaj. Do kolejnego dołka.
Zobaczcie, głęboki dołek. Najprawdopodobniej jakieś żelazo, natomiast sprawdzę. Cały czas gdzieś tam siedzi. Rozkopię, zobaczę i wam za chwilkę włączę kamerę i pokażę, co tutaj mamy w tym dołeczku. No i jak widać, żelazo. Ja już po wykopaniu troszeczkę głębiej tego dołka słyszałem na słuchawkach, że przebija mi na żelazo, ale na początku, dlatego że jest płaski, duży kawałek, to no, biło na kolor w taki sposób. No i co? No jest żelazo, sprawdziłem, mogę spać spokojnie. <laughs> Dziura wykopana, kolejna studnia. Zdarza się, warto sprawdzać. Jest sygnał. Wróciłem z powrotem na to pole, gdzie na początku robiłem kilka długości. Kręcę się tutaj z tego względu, że mało jest sygnałów, mało śmieci, natomiast w momencie, kiedy coś tam wychodzi, to wychodzi zazwyczaj coś fajnego. Przykładem na to jest Maniek i Piotr z Dawidem, którzy byli tutaj u mnie na kopaniu na tym polu. Im się udało wykopać tutaj każdemu przynajmniej po jednym, dwa hamerki. Maniek również tutaj wykopał swoją złotą monetę oraz anglosaksońskiego skita na skraju tego lasu, który widzicie w oddali. Czekajcie, tu gdzieś miałem sygnał. Zaraz sobie sprawdzimy. I już na wierzchu. Ale to błoto się naprawdę klei. Chwileczkę musicie mi dać czasu. O, już mi się tu przykleiło. No i mamy tylko kawałek jakiegoś ołowiu. Już wam pokazuję. Nic specjalnego. Wyłoży mi tutaj fajnie. O, kawałek tylko ołowiu, cieniutki. Sygnał też słaby, ale tak jak widzieliście, tak jak i przy żelazie, tak i tutaj sprawdzam. Zobaczymy. Jeszcze mam półtora godzinki przed sobą. Pochodzę, zobaczymy. A tym razem kawałek, spory kawałek pierścienia wiodącego. Wyłóż fajnie, tak to wygląda. No jest tego tutaj też dosyć sporo. Trafia się. Trafia się, także też coś tutaj musiało pod tym kątem się dziać. No już jedna bomba wykopana, także oby drugiej nie było. <laughs> Oby drugiej, obym nie musiał nagrywać odcinka pod tytułem Urwało mi ręce. Dobra, <laughs> lecę dalej.
No i fajne znalezisko, bo w całej mojej przygodzie z detektorem wykopałem trzy, to jest czwarty janczarek, którego udało mi się znaleźć. Nie jest tutaj nigdzie pęknięty. Z góry powinien być tutaj uchwyt, którego nie ma. Dlatego prawdopodobnie się zgubił, ale jest prawdopodobieństwo, że jeszcze mi zagra. Wyczyszczę fajnie w domu i na końcu, jak się uda, to zobaczycie, czy jeszcze dzwoni, czy nie. Fajnie. Jest janczarek. Wyczyszczę, może wyjdą na nim jakieś fajne zdobienia, bo niektóre są naprawdę przepiękne te janczarki. Także czwarty do kolekcji. No super, coś wychodzi. Pokręcę się tutaj jeszcze chwilkę. Do kolejnego dołeczka. Sygnał wykopany. Zaraz sobie go poszukamy pinpointerem, ale był naprawdę przepiękny. Gdzie jesteś? Coś chyba małego. A nie. No i mamy krążek. Już wam pokazuję za chwilkę, czekajcie. Ja już prawdopodobnie wiem, co to jest. Czekajcie, bo mam strasznie teraz ręce obklejone z tego błota. Zobaczcie. Jak zawsze w przepięknej patynie. Duży krążek. Płyciutko. Aż się chce kopać. <laughs> Fajnie. Dobra, ja wyczyszczę i wam pokażę fajnie. No i moneta, którą wykopałem, to jeden pens z 1902 roku. Te monety, ona jest naprawdę sporych rozmiarów. Musiałbym wyciągnąć tego Rzymka, żeby wam porównać, ale naprawdę jest dosyć spora. Zobaczcie, na dwa palce. Te monety zazwyczaj wychodzą w przepięknej takiej zielonej patynie. Ta akurat, nie wiem, coś tutaj jej się stało, bo tego się nie da doczyścić. Jakby gdzieś tam... No nic, nie ma to znaczenia. Jest moneta. Jeden pensik. Lecę dalej. A teraz moneta, która leżała na wierzchu, stąd prawdopodobnie właśnie jej stan, ucierpiała na tym. Nie jestem do końca pewny, ale wydaje mi się, że jest to jeden farting, z którego roku być może uda mi się rozczytać w domu. Z tej strony wygląda troszeczkę lepiej. Z tej już, tak jak widać, bardzo słabo czytelna agonia, ale na wierzchu także jest. Dzień już dobiega końca, już wracam do samochodu z zadyszką.
Każdy z gumowców waży około 15 kg. Tak są oklejone. <laughs> A to dobrze. Spędziłem 4-5 godzin na świeżym powietrzu. Naprawdę rześkie, bo jest około 1 stopnia. Zrobiłem dosyć sporo. Pochodziłem, wracam do domu zadowolony. Janczarek, rzymska moneta, która za każdym razem cieszy. Ja swoją przygodę z detektorem zacząłem w marcu i minęło kilka miesięcy, zanim znalazłem swoją pierwszą. Teraz tych monet jest coraz więcej pod cewką, a to cieszy. Właśnie, fanpage. Otworzyłem swojego fanpage'a na Facebooku, na którego Was serdecznie zapraszam. Wejdźcie zobaczyć. Ja tam opisywałem w ostatnim swoim poście, który dodałem, właśnie tą swoją pierwszą rzymską monetę, którą znalazłem. Tam właśnie będą takie informacje na temat moich znalezisk i nie tylko. Także serdecznie zapraszam. Link w opisie filmu. Ciężko się chyba słucha teraz to nagranie, bo poważnie mam naprawdę mega zadychę. To tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Zachęcam oczywiście do tego, żebyście byli aktywni. Także zostawcie komentarz, jak się podobało, łapę do góry. Tyle ode mnie, do kolejnego odcinka. Hej!